No cześć, zapraszam Was na wielkanocne vlogi, czyli raz, dwa, trzy, zaczynamy.
No cześć. Po tytule pewnie wiecie, co ja dzisiaj Wam pokażę. A mianowicie pora przyszła, żeby Wam zrobić haul z Shein, tak. Action coś mi, ale nie, w Action nie byłam dawno. Tak, przyszła paczka do mnie z Shein jakiś czas temu, więc myślę, że pokażę Wam dlatego, bo ja otwarta, ja już bym chciała użyć tej jednej rzeczy, która tam jest i ostatnio właśnie mówię, kurczę, właśnie by mi się to przydało, a jest w tej paczce, a ona tak leży, czeka, żeby Wam pokazać, więc co? Może już nie otwieramy, ale wyciągamy. No więc paczka jest otwarta, tak jak widzicie, położę sobie ją tu i będziemy wyciągać. Będziemy coś również mierzyć. No więc na sam początek tutaj mam coś. Zamówiłam, zdecydowałam się, bo nigdzie nie mogłam znaleźć, a jak znalazłam, za duże, więc zobaczcie, jaki fajny woreczek, taki strunowy. Zamówiłam zestaw skarpetek małemu. Zobaczymy. Wiecie, jakie ja jestem takiego zdania z tymi rzeczami, jeśli chodzi o ubrania, no ale skarpetki mamy tutaj, fajnie, mięciutkie, z takim napisem sport. I wiecie co, chodziło mi o to, żeby one były dłuższe, ale żeby miały ten pasek. No i tutaj cyferki były, jakoś tak spodobały mi się. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć par skarpet. Zobaczcie, fajne. Dwa zestawy czarnych kolorów, no tak jak widzicie, bardzo ładne, więc super, cieszę się, że w końcu udało mi się trafić. Mam nadzieję, że materiał to też nie jest taki, wiecie co, zwykły materiał, bo on jest taki bardziej z tych takich letnich skarpet, widzicie? Taki kropkowany, przezroczysty. No zobaczymy, jak to będzie podczas noszenia, jak to będzie, no, jak on materiał będzie się sprawdzał. Oczywiście to jest kolor biały, więc ja sobie zdaję sprawę, że one pewnie długo białe nie będą, ale tak mi się strasznie spodobały takie skarpetki, tak strasznie chciałam je kupić. Kupiłam, pamiętacie, w C&A, ale były za duże i są za duże i czekają. A strasznie mi się podobają właśnie te paski. Więc to było pierwsze takie mój wybór i zobaczymy, jak będzie dalej. Idziemy dalej. Jeśli jesteśmy przy skarpetach, wybrałam sobie skarpety. Chciałam dłuższe skarpety, też nigdzie nie mogłam znaleźć, jak to śmiesznie popakowane jest. Tutaj już nie mamy takiego woreczka ładnego, tylko trzeszczącą folię. Mamy tutaj zestaw też z takimi paseczkami. Skarpet jest naprawdę hu, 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 powiem Wam, na tym Shein. Jest taki wybór, że <laughs> ja tutaj mam szare. Chciałam, żeby to były dłuższe właśnie, żeby wychodziło mi, wiecie, na leginsy, czy na jakieś tam, no bardziej na leginsy, bo na spodniach To nie będzie ładnie wyglądać, chyba że bardzo takie obścisłe. No więc jedno mamy szare, o zielono, zielony pasek, zobaczcie, limonkowy na żółtym, różowe, białe i czarne. Białe i czarne bardzo mi się podobają, ale taki był zestaw i stwierdziłam, że opłaca się naprawdę bardzo. I wiecie co, ja może sobie, no nie wiem, czy one są aż tak długie, ale wezmę, zobaczę sobie tutaj na rękę i też widzę, że one mają jakieś takie przeszycie. Zobaczcie, nie wiem, czy widać, czarne. No może to materiał jakiś taki gruby wybitnie nie jest, bo jak naciągnę, to zobaczcie, jest przezroczyste, no ale aż takiej szerokiej stopy nie mam. <laughs> Mamy tutaj jakąś gumkę, taki pasek przyszyty. Nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że one bardzo takie, aż tak bardzo długie to one nie są. Inny materiał niż w przypadku tego zestawu dziecinnego, ale no zamówiłam. Mamy jeszcze jedne skarpety. Tutaj mamy jedną parę. One chyba kosztowały dychę, pamiętam. Wzięłam je ze względu na... Te są dłuższe. Na to. Zobaczcie, jakie piękne serduszko. Ja myślałam, że to jest takie jakby może wyszyte, ale to nie jest wyszyte. To jest z jednej strony, zobaczcie, tylko jest. Tutaj jest gładko, biały, czerwone paski. Tutaj też taki prążkowany materiał. Tutaj cienki. Ale to jest takie jakby, to nie jest, ani widzicie, bo nie ma tego czerwonego po drugiej stronie, ale naklejka to też nie jest. Nie, to jest jakby zafarbowane, bo nawet widać taki kwadracik. No szkoda. No ale też będą fajnie wyglądać. Zdecydowałam się na biało-czerwone takie właśnie skarpety. Mówię Wam, że szukałam dużo takich skarpet tu. Nigdzie nie mogłam znaleźć. A jak widziałam, to były albo za małe rozmiary, za dużych nie widziałam. Czy dalej mamy skarpety, <laughs> jak myślicie? Mamy tutaj jakąś ulotkę z jakimś kodem, no nie wiem. I tutaj mamy... A właśnie, chyba któraś z Was pisała, że można coś zwrócić. Nie wiem, co to jest, absolutnie nie wiem. Jakieś coś. I że tu jakaś karteczka zwrotna powinna być. Ja myślę, że tutaj nic nie ma do zwrotu. Ja powiem Wam, że całego wszystkiego nie zaglądałam, nawet tych skarpetek nie. No dobra, to jakaś taka zwykła ulotka, nie wiem, zobaczymy sobie. No niby jakiś kod jest na minus 15%. Ale nie wiem, czy to na to, czy tylko na wybrane rzeczy. Dobra, zobaczymy dalej. Idziemy dalej. Mam tutaj takie coś i no to zajrzałam. I troszeczkę jestem taka, wiecie co, bo są to naklejki z napisem thank you, thank you, thank you, thank you. Ale ja myślałam, że one są, tak wyglądały na zdjęciu, że troszeczkę te kolory wpadają bardziej w róż, a tutaj mamy bardziej czerwone. No ładne są. No ładne są, ale no powiem Wam, że myślałam, że będą bardziej ładniejsze. Zamówiłam je właśnie ze względu też na komunię, żeby ponaklejać. Dużo ich jest. Zobaczcie, dużo, dużo. Ponaklejać na Na coś chciałam nakleić. Coś tam będzie takiego, na co ponaklejam to. Przynajmniej taką miałam wizję, czy użyję to, nie wiem, zobaczymy. Jest tutaj to, co właśnie jest mi potrzebne. A mianowicie zobaczcie, wszyscy to znają, wszyscy to mają, ja też to mam. Jest to taki magiczne coś. Ale małe to jest. Plastikowe, nie szklane. W sumie nawet i lepiej, bo Oskar tak szybko tego nie zbije. Wlewamy tutaj olej, ciach, ciach, spryskiwamy, spryskamy sobie patelnię, nie potrzeba nam dużo oleju do naleśników, w ogóle do wszystkiego. Po co tego oleju? A jak nalewamy z butelki, to zawsze za dużo poleci i albo za tłuste, ale w ogóle wiadomo. Takie małe cudo sobie zamówiłam, z takim rose gold. Ładne to jest. Tutaj jest takie chropowate, zobaczcie. Żeby palec się nie ślizganął jak olej. No i pik, pik, pik. Więc ja to sobie idę zaraz wyparzyć. Nalewam olej. Sztywne, sztywne. No super. Ma taki gadżet, ale naprawdę to będzie coś przydatnego. Oczywiście można sobie kupić oliwę w sprayu z jakichś takich różnych stron, sklepach, która, wiecie, to jak dezodorant jest w formie. Wypsikacie do kosza i kupujecie dalej. Ale po co? Jak to jest wielokrotnego użytku, dużo taniej wychodzi. No więc takie coś to są w różnych chyba rozmiarach, wydaje mi się. Ja mam taką małą wersję, ale nawet dobrze, bo mi wejdzie wyżej do szafki. Nie ma co tutaj więcej mówić. Fajna, ładna rzecz. Dalej mamy, co ja tu mogę Wam pokazać, bo nie wszystko. O, tutaj mamy fajną rzecz. Kupiłam taką żyłkę pełną koralików, a to właściwie taka długa żyłka, perełek białych. Kosztowało to grosze. To można, powiem Wam, że i nawet we włosy, bo to chyba ogólnie do włosów, ale mam na to inną wizję. Można sobie jakoś wpleść, czy w jakiś warkocz, żeby ładnie to wyglądało. No jakieś takie, wiecie... No różnie to można tam sobie powpinać. Wydaje mi się, że to w warkoczu fajnie by wyglądało na jakieś imprezę, uczesanie. Ale ja <clears throat> zamówiłam to z myślą, że jak będę miała wianek takich kwiatów na stole na komunii Nikoli, no żeby ładnie wyglądał ten stół i w ogóle tak samo było na chrzcinach. Zresztą ja miałam na swoim ślubie też taki specjalny bukiet, żeby ładnie wyglądało w pomieszczeniu. Jakoś mi się to podobają, takie elementy, wiecie co, dekoracyjne.
Szczegóły, ale ładnie wyglądają. I właśnie pomyślałam sobie, że takie coś sobie zamówię i te koraliki, a już coś mi tu chyba, o, tu idzie. I te koraliki sobie oplączę wokół tego bukietu. Nie tak na górze, tylko tak pod spodem. Taką mam wizję. Dobra, chowam to i to naprawdę grosze kosztowało. Także wiecie, no myślę, że warto na Shein zaglądać sobie, po co przepłacać. Takie coś pewnie u fryzjerki mogłabym kupić, ale pewnie bym wydała dużo, dużo więcej, a ja zapłaciłam za to z 5 zł, z 8 zł, to jest chyba maks. Nie wiem, jak będziecie chcieli, to wam linki wstawię, to sobie zerknijcie. Co my tutaj mamy? Skarpety! Ale zaszalałam z tymi skarpetkami. Naprawdę. Nowy, nowy print. Taka sama sytuacja jak z tymi. Tylko tutaj mamy... Wow! Mama. Takie troszeczkę, zobaczcie, jak na dzień mamy. Serduszko i to takie usta biało-czarne. Spodobały mi się, dlatego why not, why not? I tutaj mamy dwie ostatnie rzeczy, moi drodzy. Tutaj Wam nie mogę pokazać dwóch rzeczy, bo to są nie dla mnie, a lepiej, żeby ta osoba nie widziała, co tam mamy dla niej przygotowanego. Dobra, zamówiłam sobie jakieś ubranie. Wiecie, jak ja jestem pod względem ubrań, no nie, jakoś nie ufam, nie wierzę i tak dalej. Ale to jest takiego innego rodzaju ubranie. Przyszło w tych torebkach standardowych z Shein, a mianowicie będziemy zaraz mierzyć. Mamy tutaj leginsy. Dużo osób kupuje leginsy właśnie, komplety do ćwiczeń z Shein. Ja zamówiłam pierwszy raz, zobaczymy jak to będzie i mam nadzieję, że wzięłam dobry rozmiar, bo wzięłam sobie S. No więc wzięłam sobie leginsy do ćwiczeń. Strasznie mi się podobają te takie przydymione leginsy, strasznie. Różnego koloru były. Ja na razie mówię, no nie będę szaleć z kolorami, wezmę sobie takie, wiecie co, uniwersalne, czyli czarne. Czarne tło i białe to takie dymki. No dla mnie to są takie przydymione leginsy z wysokim stanem, trochę krótkie. <laughs> No dobra, podkreślające pupę. Kurczę, boję się, żeby nie były, wiecie co, guma jest ok, wysoka. I po bokach przeszycia, takie gumki modelujące uda, wyszczuplające, no bo takie ich zadanie jest. Więc zaraz przymierzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i tak dalej, i tak dalej. Idziemy do ostatniego mojego zamówienia. Co to może być? Co to może być? Mamy drugi zestaw leginsów. Zamawiając właśnie te dwie pary i przy tym wszystkich rzeczach zaliczył się dość duży rabat, dlatego stwierdziłam, że no dobra, zaryzykuję i zamawiam. Kolejny zestaw to mamy tu czarne leginsy. Podobna sytuacja jak do tych. Ten sam fason. Chyba ten sam sprzedawca. Wysoka guma. No i to.
Miejsce na pośladki modelujące. Te dziewczyny na zdjęciach, to wszystko tak nie wygląda. U nich to wygląda idealnie. A zobaczymy, jak to będzie wyglądało u mnie, bo ja nie jestem przekonana do takiego stylu leginsów. No i trochę nie wiedziałam, myślałam, że trochę to inaczej wygląda. Na żywo to wygląda inaczej. <laughs> No zobaczymy, czy będę miała taki wypukły tyłek. No i dobra, one mają również takie różne przeszycia. Zobaczcie, tutaj coś widać, coś widać, coś widać. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie będą przezroczyste. Mam nadzieję. No to miejsce na ten tyłek <laughs> jest taki cięższy. No i tutaj pod spodem jest ta linia, która nam podnosi te pośladki, których może akurat nie mamy za dużych. <laughs> No i tutaj pasek. Zaraz zobaczymy. Tak to wszystko wygląda. Śmiesznie prezentują się te leginsy. Czy ja mam większe pośladki w nich? Nie wiem. Wiem, że tutaj widać to przeszycie u Was. Ogólnie bardzo wygodne. Materiał chyba nie jest przezroczysty, przynajmniej nic nie widzę. Super. No i co, jeśli chodzi o długość, no to tak jak myślałam, są troszeczkę przed kostkę, ale ciut. Więc następnym razem myślę, że MK będzie lepsza. Chociaż MK może być tutaj trochę luźniejsza. Ja jednak chciałam, żeby to było tu ciasne, a nie takie luźne. No nie wiem. Do tych mam wielką nadzieję. Mam nadzieję, że będą ok, ale w dalszym ciągu nie jestem, wiecie co, pewna tego przeszycia. Ono jest takie widoczne, widzicie? Ja mam wrażenie, że na pośladkach bardziej to widać. Będę musiała się zobaczyć, wiecie co, w lusterku. Ale na razie tam nie chcę wchodzić, bo mały śpi. No to jest widoczne. No nie wiem sama. Czy to mi tak tu wszystko podnosi? Dobra, przymierzamy te. Oczywiście nie do swetra, ale podobają mi się. Mimo że to jest SK, one jakoś tak mega, mega mnie nie ściskają, nie uciskają. Ja najbardziej bym chciała, żeby te wszystkie leginsy takie, wiecie, gdzie mnie najbardziej uciskały? W brzuchu. Nie wiem dlaczego. Tutaj bym chciała, żeby tak ładnie to wszystko ściskało, chociaż one fajnie tutaj uciskają. Nie za bardzo, nie za mocno, jest idealnie. Więc nie wiem, czy to tak ma być. Nie no, fajne są, podobają mi się. No, są fajne do jakiejś bluzy. Fajne, fajne. To tyle, jeśli chodzi o mój haul z Shein. Kolejnego razu zamówię sobie, wiecie co, jeśli chodzi o to jakiś set. Chodzi mi po głowie zielony, ale leginsy pewnie też zamówię i zobaczymy, wiecie co, zamówię rozmiar M. Zobaczymy, jak będzie wyglądała M-ka. No, bo chciałabym porównać długość. Czy ta nogawka jest taka sama, czy jest troszeczkę dłuższa, aczkolwiek bardzo to mi się podoba, bardzo. Leginsy nie mają żadnych przeszyć i tak dalej, tylko tutaj z boku. Takie właśnie chciałam. Było różnych dużo kolorów.
No ja wybrałam właśnie ten taki z tych ciemnych, mega wygodne, no to teraz można śmigać, nie? I tak tam mam sporo takich tych różnych leginsów, ale właśnie chodzi za mną taki set, typowo taki na lato, ze spodenkami do biegania, ale zielony, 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 mam tego koloru mało. To tyle, jeśli chodzi o Shein. Do zobaczenia, do kolejnego mojego jakiegoś tam zamówienia. Pa, pa.